W tym filmie ujawnimy jedenaście potężnych sposobów, których mądrzy ludzie używają do radzenia sobie z toksycznymi ludźmi. Najpierw jednak wyobraź sobie pewną sytuację. Jest słoneczny poranek. Otwierasz okno, by przywitać kolejny dzień. Idziesz do kuchni, by zaparzyć swoją ulubioną kawę, gdy nagle dzwoni telefon. W słuchawce odzywa się ktoś, kogo znasz. Dzielisz się z nim swoimi doświadczeniami z ostatnich dni, lecz zamiast entuzjazmu słyszysz jedynie krytyczne komentarze. Jego słowa są jak nagły hałas, który zakłóca twój spokój. Takie doświadczenia mogą łatwo zepsuć nam dzień. Stawianie czoła toksycznym ludziom to wyzwanie, ale to, jak na nie reagujemy, może całkowicie odmienić dynamikę naszego życia. Czy zauważyłeś, że czasami jeden negatywny komentarz potrafi zdominować nasze myśli bardziej niż dziesiątki lub setki komplementów? To jak plama na białej koszuli, trudno jest ją przeoczyć. Chodzi o to, by wziąć tę plamę pod uwagę i zdecydować o tym, by nie psuła ona reszty twojego dnia. Budda nauczał, trzymanie się gniewu jest jak trzymanie rozżarzonego węgla z zamiarem rzucenia nim w kogoś innego. To ty jesteś tym, który się poparzy. Kluczem jest autorefleksja i zrozumienie, że te negatywne interakcje są odbiciem problemów drugiej osoby, a nie twoich. Jeszcze zanim przejdziemy do głównej części filmu, zadaj sobie pytanie, jak często pozwalam na to, aby negatywność innych definiowała mój dzień lub moją wartość. Jeśli tego typu filmy do ciebie trafiają, kliknij również kciuk w górę i napisz komentarz. Przyciągam do swego życia tylko pozytywnych ludzi i korzystne okoliczności. Oto jedenaście potężnych sposobów, których mądrzy ludzie używają do radzenia sobie z toksycznymi ludźmi. Numer jeden. Wykrywanie fałszywej serdeczności. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu ze znajomymi, a jeden z nich, pozornie serdeczny, zaczyna chwalić twoje osiągnięcia. Jego słowa jednak wydają się być jakby puste. Uśmiech nie dociera do oczu, a komplementy są nieco zbyt wymuszone. Czujesz, że coś jest nie tak, jakbyś znajdował się w teatrze, gdzie wszystko jest tylko grą. Fałszywa serdeczność to pułapka, która może szybko przekształcić się w konflikt, jeśli nie będziesz ostrożny. Jak mawiał Budda, cisza jest czasem najlepszą odpowiedzią. Zrozumienie koncepcji fałszywej serdeczności może być twoją ochroną przed toksycznymi ludźmi. Kluczowe jest rozpoznanie, kiedy ktoś udaje, że jest po twojej stronie, podczas gdy w rzeczywistości ma ukryte intencje. Gdy ktoś mówi z uśmiechem, ale jego oczy pozostają zimne, lub gdy gesty są niezgodne z wypowiadanymi słowami, to sygnał, że coś jest nie tak. Badania pokazują, że mowa ciała może zdradzić prawdziwe emocje człowieka. Doktor Paul Ekman, znany psycholog i ekspert w dziedzinie mikroekspresji, podkreśla, że autentyczne emocje często pojawiają się na twarzy tylko na ułamek sekundy, zanim zostaną zastąpione kontrolowanym wyrazem. Jeśli więc zauważysz, że ktoś uśmiecha się tylko ustami, a nie oczami, możesz mieć do czynienia z fałszywą serdecznością. Psychologia interpersonalna uczy nas, że osoby, które chcą nami manipulować, często używają fałszywej serdeczności, aby zyskać nad nami przewagę.
Jak zauważył Dale Carnegie w swojej książce Jak zdobyć przyjaciół i zjednać sobie ludzi. Ludzie używają pochlebstw jako narzędzia do manipulacji. Kiedy zdajesz sobie sprawę z takiego zachowania, najlepszym podejściem jest pozostać neutralnym i przestać angażować się emocjonalnie. Fałszywa serdeczność to rodzaj socjotechniki, która może prowadzić do utraty zaufania i poczucia bezpieczeństwa w relacjach. Jeśli nie zareagujesz na fałszywą serdeczność, ryzykujesz wciągnięcie się w manipulacyjną grę. Jak mówił wielki nauczyciel duchowy Eckhart Tolle, w relacjach nie chodzi o to, żeby być z kimś, kto jest doskonały, ale o to, żeby być z kimś, kto jest autentyczny. Fałszywe intencje mogą zaszkodzić twojemu zdrowiu psychicznemu, powodując stres i niepewność. Badania nad wpływem toksycznych relacji na zdrowie psychiczne, prowadzone przez doktor Lianę Sayer z Uniwersytetu w Maryland, wykazały, że długotrwały stres związany z manipulacyjnymi relacjami może prowadzić do depresji i lęku. Rozpoznanie fałszywej serdeczności wymaga więc uważności i obserwacji. Zwracaj uwagę na spójność między słowami a gestami, na ton głosu i mimikę twarzy. Obejrzyj również inne filmy na kanale Inspirujące Historie o tym, jak rozpoznać fałsz lub jak czytać ludzi, co pomoże Tobie jeszcze skuteczniej identyfikować toksycznych ludzi w Twoim otoczeniu. Jeżeli coś wydaje się nieautentyczne, zaufaj swojej intuicji. Wykrycie tego rodzaju manipulacji pozwala na podejmowanie świadomych decyzji o tym, kogo wpuszczasz do swojego życia. Sadhguru, współczesny mistrz duchowy, mówi: Twoje życie to twoja przestrzeń, dbaj o nią jak o świętość. Numer dwa. Unikanie niepotrzebnych kłótni. Wyobraź sobie, że jesteś na rodzinnej kolacji, a ktoś z twojej rodziny nagle zaczyna atakować twoje życiowe wybory, krytykując twoje decyzje i prowokując cię do kłótni. Czujesz, jak narasta w tobie frustracja, jakbyś był na skraju wybuchu, podobnie jak czajnik, który zaraz zacznie gwizdać. Wybieraj swoje bitwy mądrze. To rada stara jak świat, ale nigdy nie była bardziej aktualna niż w dzisiejszym świecie, gdzie każda interakcja może wydawać się minowym polem. Kiedy masz do czynienia z toksycznymi ludźmi, jest to podobne do żeglowania po wzburzonym morzu. Nigdy nie wiesz, kiedy uderzy kolejna fala. Kluczem tutaj nie jest walka z każdą napotkaną falą, ale umiejętne nawigowanie pomiędzy nimi i decydowanie, które fale są warte podjęcia próby. Dalaj Lama powiedział kiedyś, czasami milczenie jest najpotężniejszą odpowiedzią. Kiedy toksyczni ludzie kierują na ciebie swoją negatywność, często szukają reakcji, jakiegokolwiek znaku, że ich słowa cię w jakiś sposób dotknęły. Decydując się nie angażować, wcale nie ignorujesz problemu, a decydujesz, że nie pozwolisz toksycznym osobom przejąć nad tobą kontroli.
Twoja energia jest cenna. Wydawaj ją na bitwy, które mają znaczenie. Uważaj na pułapkę próby zmiany toksycznego zachowania poprzez kłótnie lub przekonywanie ich. To jak dolewanie oliwy do ognia, tylko podsyca płomienie. Zamiast tego zadawaj refleksyjne pytania, aby zachęcić ich do spojrzenia na sytuację z innej perspektywy. Chodzi o przejście z konfrontacji do konwersacji. Doktor Susan Krauss-Whitbourne z Uniwersytetu w Massachusetts podkreśla znaczenie stawiania zdrowych granic i zachowania spokoju w obliczu prowokacji. To podejście nie zawsze zadziała i to jest w porządku. Celem nie jest wygranie każdej bitwy, ale utrzymanie swojego spokoju i godności. Na polu bitwy empatia jest twoją tarczą, a cierpliwość mieczem. Próba zrozumienia, co druga osoba ma na myśli, nie oznacza, że się z nią zgadzasz lub akceptujesz jej zachowanie. Oznacza to, że jesteś wystarczająco silny i inteligentny, aby spojrzeć na sprawę z szerszej perspektywy. Pamiętaj, każdy toczy swoje własne bitwy. Praktykując cierpliwość, dajesz sobie czas na odpowiedź, a nie reakcję. To nie czyni cię słabym, to czyni cię mądrym. Zachęcam cię teraz do chwili refleksji nad sytuacjami, w których spotkałeś w swoim życiu trudnych ludzi. Czy zauważasz tam jakieś powtarzalne wzorce zachowań? Czy często dajesz się wciągać w bitwy, które zwyczajnie nie są warte twojego czasu? Pamiętaj, bycie mądrym nie polega na byciu bezemocjonalnym, ale na tym, aby nie pozwalać emocjom przejąć nad tobą kontroli. To wybór, gdzie skierować swoją energię, wiedząc, że nie każda bitwa jest warta twego udziału. Następnym razem więc, gdy staniesz przed potencjalną kłótnią, zrób krok w tył, weź oddech i zadaj sobie pytanie, czy naprawdę to jest warte mojego spokoju? Numer trzy. Przebaczenie i pamięć. Wyobraź sobie, że na rodzinnej uroczystości jest ktoś, kto zawsze wprowadza niepokój, krytykując i męcząc cię psychicznie. W takich sytuacjach radzenie sobie z toksycznymi ludźmi wymaga przebaczenia i pamięci. Dalaj Lama powiedział, przebaczenie nie oznacza zapomnienia. Oznacza ono puszczenie wolno gniewu i bólu. Przebaczenie uwalnia cię od urazy, pozwalając wznieść się ponad negatywne emocje, podczas gdy pamięć przypomina o unikaniu tych, którzy cię skrzywdzili. Zamiast frustracji patrząc na tę osobę, wyobraź sobie spokój i wyrozumiałość. Popatrz na tę osobę z współczuciem, a nie gniewem, ponieważ jej słowa są jedynie odzwierciedleniem jej wnętrza. Przebaczenie jest jak ster na wzburzonym morzu, a pamięć to mapa, która pomaga unikać niebezpieczeństw. Każde przebaczenie wzmacnia cię, a pamięć pomaga nie powtarzać tych samych błędów. Psycholog Fred Laskin z Uniwersytetu Stanforda mówi, że przebaczenie poprawia zdrowie emocjonalne i fizyczne. Przebaczenie zmniejsza stres, poprawia samopoczucie i daje poczucie kontroli.
Ludzie, którzy potrafią przebaczać, są bardziej zadowoleni z życia i mają lepsze relacje. Przebaczenie nie oznacza zapomnienia ani zgody na krzywdzące zachowania. Przeszłe doświadczenia to lekcje, które prowadzą cię ku bezpieczniejszym wodom, przypominając tym samym, czego powinieneś na przyszłość unikać. Przebaczenie jako akt wewnętrznej siły przynosi osobiste korzyści, które pomagają uwolnić się od negatywnej energii i odzyskać wewnętrzny spokój. Pamięć zaś chroni przed ponownym zranieniem. Zastanów się teraz przez chwilę. Kto w twoim życiu świeci jak gwiazda, a od kogo powinieneś się odwrócić? Przy kim naprawdę czuję, że żyję, a kto raz po raz odbiera mi tą życiową energię? Użyj przebaczenia jako steru, a pamięci jako nawigacji, unikając dzięki temu przyszłych błędów. Numer cztery. Samoświadomość. Wyobraź sobie, że wracasz do domu po długim dniu w pracy i dostajesz wiadomość od znajomego, który zawsze ma coś negatywnego do powiedzenia. Jego słowa przyćmiewają twoje pozytywne doświadczenia dnia, jak plama na ulubionej koszuli. Kluczem do radzenia sobie z takimi sytuacjami jest samoświadomość. Budda powiedział, umysł jest wszystkim. Stajesz się tym, o czym myślisz. Psycholog Daniel Goleman uważa zaś, że samoświadomość jest fundamentem inteligencji emocjonalnej i pomaga ona lepiej zarządzać emocjami. Gdy spotykasz w swoim życiu toksyczną osobę, twoja reakcja na nią jest kluczowa. Toksyczni ludzie rozprzestrzeniają negatywność jak dym, ale samoświadomość jest jak twój osobisty filtr. Zwróć uwagę na swoje fizyczne i emocjonalne reakcje, szybkie bicie serca, zaciśnięte pięści. To sygnały, że ktoś naciska na twoje czułe punkty. Gdy zauważysz te sygnały, zawsze zadaj sobie pytanie. Co naprawdę sprawia, że mnie to denerwuje? Często problem leży w naszych własnych niepewnościach. Świadome rozpoznanie tych reakcji pozwala zachować dystans. Badania amerykańskiego twórcy kliniki redukcji stresu Jon Kabat-Zinna pokazują, że praktyka uważności pomaga radzić sobie z trudnymi emocjami. Regularna medytacja pozwala na głębsze zrozumienie siebie, co jest kluczowe w kontaktach z toksycznymi ludźmi. Świadoma reakcja zapobiega wciągnięciu nas w spiralę negatywności. Wybór odpowiedzi zamiast reakcji wzmacnia naszą wewnętrzną siłę. Jest to jak budowanie wewnętrznej emocjonalnej twierdzy z pozycji siły i równowagi. Nie chodzi o ignorowanie negatywności, ale o uznanie jej bez pozwalania, by definiowała ona twoje działania. To wyzwanie wzmacnia i czyni cię bardziej odpornym na wszelkie negatywne wpływy. Numer pięć. Wyznaczanie granic. Wyobraź sobie, że codziennie w pracy musisz przebywać z kolegą, który ciągle obciąża cię swoimi zadaniami, ignorując twoje własne obowiązki. Narasta w tobie frustracja i stres, ale zamiast wyrazić swoje uczucia, bierzesz na siebie coraz więcej pracy.
Brak ustalonych granic prowadzi do wypalenia i utraty kontroli nad życiem. Ustalanie granic to akt samoobrony i zdrowego współczucia wobec samego siebie. Ustalanie granic polega na świadomym wyznaczaniu linii chroniących naszą energię i spokój. Toksyczne osoby często je przekraczają, manipulując, krytykując i wywierając na nas presję. Ważne jest, aby nauczyć się mówić nie i asertywnie komunikować swoje potrzeby. To nie jest łatwe, ale konieczne do zachowania równowagi i zdrowia psychicznego. Kiedy ktoś przekracza twoje granice, musisz działać stanowczo, ale z szacunkiem. Powiedz jasno, co cię niepokoi i wyjaśnij, czemu tak jest. W tym przypadku mógłbyś na przykład powiedzieć: doceniam, że żywisz do mnie zaufanie, ale mam swoje zadania oraz terminy, w których muszę je wykonać. Obecnie nie jestem w stanie przyjąć dodatkowej pracy. Kluczowe jest, aby mówić w spokojny i zdecydowany sposób, nie dając się wciągnąć w emocjonalne manipulacje. Wielki nauczyciel duchowy Eckhart Tolle mówi: ustalanie granic oznacza, że kochasz siebie na tyle, aby powiedzieć nie tym, którzy chcą zaburzyć twój spokój. Naukowcy również potwierdzają, że ustalanie granic jest kluczowe do zdrowia psychicznego. Badania z akademickiego czasopisma Journal of Occupational Health Psychology wykazały, że osoby konsekwentnie ustalające granice w pracy doświadczają mniejszego stresu i większego zadowolenia z życia. Brak granic prowadzi do chronicznego stresu, wypalenia i problemów zdrowotnych. Psycholog Henry Cloud w swojej książce Boundaries: When to Say Yes, How to Say No to Take Control of Your Life podkreśla, że granice są niezbędne do zdrowego funkcjonowania i zachowania równowagi między życiem zawodowym a osobistym. Jeśli nie ustalisz granic, toksyczne osoby nadal będą wykorzystywać twoją uprzejmość i poczucie obowiązku, co może prowadzić do narastającego stresu, frustracji i wypalenia. Może to również negatywnie wpływać na twoje relacje z innymi, zarówno w pracy, jak i w życiu osobistym. Stabilność emocjonalna polega na umiejętności radzenia sobie z konfliktami w sposób zdrowy i zrównoważony. Następnym razem, gdy znajdziesz się w trudnej sytuacji, pamiętaj, że to ty jesteś architektem swojego spokoju. Buduj go mocno i z determinacją, a toksyczne osoby nie będą w stanie zakłócić twojej równowagi. Numer sześć. Stabilność emocjonalna. Wyobraź sobie, że jesteś na spotkaniu ze znajomymi, a jeden z nich zawsze krytykuje innych. Tym razem, wytykając błędy, zdecydował, że skieruje swoją uwagę na ciebie. Rodzi się w tobie narastające napięcie i gniew. Takie sytuacje mogą wytrącić cię z równowagi, ale istnieje na to sposób stabilność emocjonalna, którą można kultywować dzięki praktykom zen. W buddyzmie zen kluczowe jest utrzymanie równowagi umysłu i emocji, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Jak powiedział Budda, pokój pochodzi z wewnątrz. Nie szukaj go na zewnątrz.
W obliczu toksyczności powinniśmy skoncentrować się na naszej wewnętrznej sile, zamiast pozwalać, by negatywne emocje innych wpływały na nasze zachowanie. Rozpoznanie toksycznych zachowań u innych to pierwszy krok do utrzymania emocjonalnej stabilności. Takie osoby często krytykują, manipulują i poniżają, wywołując w nas negatywne emocje. Naucz się zauważać te wzorce i zrozum, że ich celem jest wywołanie w tobie negatywnych reakcji. Chcą one zniżyć cię do ich energetycznego poziomu, ponieważ twoje wysokie wibracje z nimi nie rezonują, co powoduje, że zaczynają oni dostrzegać swoje własne niedoskonałości. Co zrobić, gdy już zauważysz takie zachowanie? Praktykuj uważność. Uważność to skuteczna technika, która pozwala zachować spokój i emocjonalny dystans. Zamiast reagować natychmiast, zrób krok wstecz, weź głęboki oddech i obserwuj swoje emocje bez oceniania ich. Dalaj Lama mówi, uważność jest przyjacielem tych, którzy idą przez życie z czystym sercem. Naukowcy potwierdzają korzyści płynące z praktyki uważności. Badania przeprowadzone na Uniwersytecie w Kalifornii wykazały, że regularna praktyka uważności zmniejsza stres, poprawia koncentrację i zwiększa poczucie szczęścia. Kiedy jesteśmy świadomi swoich emocji, możemy lepiej kontrolować swoje reakcje, zamiast pozwalać, by toksyczne osoby nas destabilizowały. Jeżeli nie zareagujemy świadomie, ryzykujemy, że sami staniemy się toksyczni. Z czasem nasze relacje mogą ucierpieć, a my sami doświadczymy emocjonalnego wypalenia. Stabilność emocjonalna nie oznacza ignorowania problemów, ale umiejętność radzenia sobie z nimi w sposób spokojny i zrównoważony. Podsumowując, stabilność emocjonalna jest kluczowa w radzeniu sobie z toksycznymi ludźmi. Praktyka uważności i zrozumienie buddyjskich nauk mogą pomóc w ochronie naszego wewnętrznego spokoju. Następnym razem, gdy znajdziesz się w trudnej sytuacji, pamiętaj, że to ty jesteś architektem swojego spokoju. Buduj go mocno i z determinacją, a toksyczne osoby nie będą w stanie zakłócić twojej równowagi. Numer siedem. Energetyczna inteligencja. Wyobraź sobie, że spędzasz miły dzień z przyjaciółmi, gdy nagle dołącza do was ktoś, kto swoim negatywnym nastawieniem psuje całą atmosferę. Osoba ta wprowadza napięcie i niepokój, co może być trudne do opanowania. Takie chwile to test naszej energetycznej inteligencji. Inteligencja energetyczna to zdolność do świadomego zarządzania swoją energią, by chronić się przed negatywnymi wpływami. Jak zauważyć, że ktoś wyczerpuje naszą energię? Takie osoby ciągle narzekają, krytykują, wywołują konflikty lub manipulują emocjami. Gdy zauważysz, że spędzanie czasu z kimś sprawia, że czujesz się wyczerpany, zestresowany lub przygnębiony, to znak, że musisz zwrócić uwagę na swoją ochronę energetyczną. Co zrobić, gdy zidentyfikujesz takie zachowanie?
Przede wszystkim nie reaguj natychmiast emocjonalnie. Zamiast tego spróbuj zrozumieć, skąd bierze się ta negatywna energia. W takich chwilach praktykuj techniki oddechowe, medytację lub daj sobie chwilę na refleksję. Czasem najlepszym rozwiązaniem jest ograniczenie kontaktu lub wycofanie się z sytuacji. Badania pokazują, że chroniczny stres wywołany toksycznymi relacjami może prowadzić do problemów zdrowotnych, takich jak nadciśnienie, depresja czy lęk. Psychologowie, tacy jak doktor Susan Krauss-Whitbourne, podkreślają, że zdrowe granice i świadomość własnych potrzeb są kluczowe do utrzymania dobrego samopoczucia. Jeśli nie zareagujemy i damy się wciągnąć w negatywną energię innych, możemy stracić wewnętrzny spokój i poczucie równowagi. Może to obniżyć jakość naszego życia i wpłynąć na nasze relacje. Temu też ważne jest, aby zauważać toksyczne zachowania i aktywnie działać, by chronić swoją energię. Inteligencja energetyczna to nie tylko samokontrola, ale także umiejętność tworzenia przestrzeni, która jest tak ugruntowana, że nawet najpotężniejsza burza nie może jej zachwiać. Jak mówi Dalaj Lama, pokój zaczyna się w środku. Kiedy masz wewnętrzny spokój, świat wokół ciebie także jest spokojny. Potrzebujemy tego spokoju, by chronić siebie i emanować pozytywną energią, która wpływa na innych. Zastanów się, jak zarządzałeś swoją energią w obliczu przeciwności. Jak zwykle reagujesz na negatywność innych? Czy pozwalasz, by ich burza przyćmiewała twoje niebo? Czy też świecisz jaśniej, prowadząc was obu do spokoju? Nie chodzi o to, by stać się niewzruszonym, ale o uświadomienie sobie, że masz w sobie rezerwuar siły i mądrości, gotowy stawić czoła każdemu wyzwaniu. W jaki sposób więc od teraz będziesz kierować swoją inteligencją energetyczną, by chronić swój spokój i oświetlać drogę innym? Numer osiem. Skupienie na celach. Wyobraź sobie, że zaczynasz nowy projekt, uczysz się nowej umiejętności albo dążysz do osiągnięcia wymarzonej sylwetki. Czujesz się pewny i zmotywowany. Nagle pojawiają się ludzie lub sytuacje, które gaszą twojego ducha, jak ciężka chmura, która przysłania słońce. Gdy spotykasz na swojej drodze toksycznych ludzi, pamiętaj, że nie możemy od razu zmienić innych, ale możemy kontrolować nasze reakcje na ich dokuczliwe zachowania. Buddyzm uczy nas, aby skupić się na uważności i wewnętrznym spokoju. Wyobraź sobie medytację podczas burzy. Nie zatrzymuje deszczu, ale pozwala tobie znaleźć w sobie spokój. To metafora odporności, której potrzebujemy. Gdy napotkasz sceptycyzm, nie trać energii na przekonywanie innych do swoich racji. Zamiast tego skoncentruj się na swojej drodze do oświecenia. Uśmiechnij się, skiń głową i idź dalej przed siebie. Twoje cele są ważniejsze niż negatywne opinie innych. Skup się na swoich celach, ciesz się procesem i pozwól, aby negatywność stała się tylko szeptem w tle. To ty jesteś jedynym nawigatorem swojej ścieżki.
Numer dziewięć. Szukanie wsparcia. Wyobraź sobie spotkanie z osobą, która na każdym kroku wywołuje w tobie frustrację. Obecność takich osób przypomina ciężką, burzową chmurę, a twoje próby zachowania spokoju pogłębiają tylko gniew i frustrację. To prawdziwy test cierpliwości i wewnętrznej równowagi. Szukanie wsparcia w takich chwilach nie jest oznaką słabości, ale mądrości. Jak świeca rozpraszająca ciemność, tak rozmowa z kimś, kto nas rozumie, może rzucić światło na nowe ścieżki. Tacy ludzie dodają nam siły, przypominając o naszej wewnętrznej mocy. Wyobraź sobie mentora, który oferuje cenne rady. Takie wsparcie pomaga z gracją przeprawić się przez wody toksyczności. Patrząc na sytuację z dystansu, widzimy ją z szerszej perspektywy. To jak oddalenie mapy, by znaleźć alternatywne trasy. Szukając wsparcia, zyskujemy przestrzeń do refleksji i świadomego wyboru reakcji zgodnych z naszymi wartościami. Przypomnij sobie swoje spotkania z trudnymi osobami. Jak sobie z nimi radziłeś? Czy próbowałeś przejść przez nie sam, czy sięgałeś wtedy po wsparcie? W buddyzmie ważne jest, aby wiedzieć, kiedy i jak korzystać z mądrości innych, by podążać życiową ścieżką z większą łatwością. Szukając wsparcia, skuteczniej radzimy sobie z toksycznymi ludźmi i tym samym chronimy nasz wewnętrzny spokój. Numer dziesięć. Kontrola negatywnego monologu wewnętrznego. Pamiętasz spotkanie z kimś, kto psuł każdą twoją radość, jak kamień wrzucony do spokojnego jeziora? Wszyscy to znamy. Sposób, w jaki rozmawiamy sami ze sobą w takich sytuacjach, może być naszą siłą albo naszą słabością. Wyobraź sobie swój umysł jako bibliotekę, a każdą myśl jako książkę. Pozytywne myśli to starannie wybrane arcydzieła, które wzbogacają twoją kolekcję, a negatywne to niechciane tomy, które tylko zaśmiecają półki. Gdy nie jesteśmy w stanie całkowicie uniknąć toksycznych ludzi, z pomocą wkracza buddyjska mądrość. Budda powiedział, nie możesz powstrzymać fal, ale możesz nauczyć się surfować. Ważne jest, aby przez cały czas mieć pod kontrolą swój wewnętrzny monolog. Zamiast pytać, czemu znowu to się dzieje, warto raczej zadać sobie pytanie, w jaki sposób mogę się wzmocnić przez to doświadczenie? To podejście rozwija wytrzymałość, empatię i odwagę. Emocjonalny dystans również jest w tym wypadku pomocny. Wyobraź sobie negatywne komentarze jako strzały. Jeśli twoje poczucie własnej wartości jest tarczą, strzały nie mogą cię zranić. Strzały te mogą cię zranić tylko wtedy, gdy im na to pozwolisz. Zastanów się, jak często pozwalasz negatywności wpływać na twój wewnętrzny monolog. Kontrolowanie tego to nie budowanie murów, ale rozumienie swojej wartości i mocy.
Kontrolowanie wewnętrznego monologu to umiejętność decydowania, co konkretnie wpuszczasz do swojego umysłu. Twój spokój jest najważniejszy, a toksyczne osoby nie zasługują na miejsce w twoim życiu. Kontrola negatywnego monologu pomaga zachować spokój i równowagę, niezależnie od zewnętrznych okoliczności. Numer jedenaście. Podejście. Wyobraź sobie, że jesteś w biurze, gdzie codziennie musisz współpracować z kolegą, który nieustannie narzeka, krytykuje i podważa twoje pomysły. Czujesz się, jakbyś balansował na linie rozpiętej wysoko nad ziemią, ostrożnie stawiając każdy krok, ponieważ jak każde potknięcie na linie może prowadzić do upadku, każda twoja reakcja może doprowadzić do konfliktu z twoim współpracownikiem. Powietrze wokół ciebie jest ciężkie od negatywnej energii. W takich sytuacjach kluczowe jest przyjęcie podejścia zorientowanego na rozwiązania, zakorzenionego w zasadach buddyzmu zen. W ten sposób przekształcasz toksyczne interakcje w szansę na osobisty rozwój i emocjonalną ewolucję, zamiast po raz kolejny się frustrować. Jak mówi Thich Nhat Hanh, nie można żyć w pełni teraźniejszością, gdy jesteśmy zbyt skupieni na negatywności. Kiedy podchodzisz do toksycznych osób z perspektywy nauk buddyzmu zen, zaczynasz widzieć każdą interakcję jako okazję do praktykowania cierpliwości, empatii i spokoju. Zauważenie toksycznego zachowania u kogoś wymaga uważności, kluczowego elementu w buddyzmie. Możesz rozpoznać takie zachowania poprzez ich negatywne wzorce, takie jak ciągłe narzekanie, manipulacja emocjonalna czy brak szacunku. Kiedy już zauważysz takie cechy, ważne jest, aby nie reagować natychmiastowo i impulsywnie. Zamiast tego oddychaj głęboko i daj sobie chwilę na przemyślenie odpowiedzi. Praktykowanie uważności pomoże tobie zrozumieć, że toksyczne zachowanie innych ludzi nie jest odbiciem twojej wartości, ale raczej odbiciem ich wewnętrznych problemów. Podejście zorientowane na rozwiązania, które czerpiemy między innymi z nauk buddyzmu zen, pozwala nie tylko unikać pułapek negatywności, ale także aktywnie kształtować życie pełne spokoju, odporności i godności. Pamiętaj, że obecność toksycznych ludzi może nie być pod twoją kontrolą, ale to, jak na nie reagujesz, jest w pełni zależne od ciebie. Poprzez włączenie buddyjskich zasad do codziennych interakcji możesz przekształcić każdą trudną sytuację w szansę na emocjonalny i duchowy rozwój. W wielkim planie wszechświata definiują nas nie przeszkody, które napotykamy, ale to, jak sobie z nimi radzimy. Podsumowując, umiejętność rozpoznawania fałszywej serdeczności jest kluczowa do utrzymania zdrowych i autentycznych relacji. Praktykowanie uważności, zrozumienie mowy ciała oraz świadomość manipulacyjnych technik pozwolą chronić twoje emocje przed toksycznością i budować bardziej autentyczne relacje.
Następnym razem więc, gdy poczujesz, że coś jest nie tak, zaufaj swojej intuicji i pamiętaj, że nie każda wyciągnięta w twoją stronę ręka przyjaźni jest warta uścisku. Bądź wytrwały, bo droga przed tobą należy tylko i wyłącznie do ciebie. Pamiętaj, że twój spokój to twoja świątynia. Strzeż jej uważnie i mądrze. Na koniec, jak zwykle, mam do ciebie pytanie. Jakie kroki możesz podjąć już dziś, aby lepiej rozpoznawać toksycznych ludzi i unikać fałszywej serdeczności w swoich relacjach? Jakie praktyki uważności wprowadzisz do swojego codziennego życia, aby chronić swój wewnętrzny spokój i emocjonalną równowagę? Koniecznie podziel się tym w komentarzu na dole pod tym filmem, co zainspiruje i połączy ze sobą również innych dobrych ludzi. Jeżeli dotrwałeś do końca naszej podróży, napisz w komentarzu to zdanie. Świadomie kroczę przez swoje życie. Podziel się swoimi spostrzeżeniami oraz nie zapomnij zostawić subskrypcji, by na bieżąco być informowanym o nowych filmach. Jeżeli chcesz jeszcze bardziej przyczynić się do rozwoju tego kanału, wspieraj nasz kanał na Patronite, do którego link znajdziesz w przypiętym komentarzu pod tym filmem. Dołącz też do naszej darmowej grupy na Facebooku, klikając pierwszy link w opisie tego filmu i pamiętaj, wszystko co mamy jest teraz.